Cześć, z tej strony Oliwia Przybylska i witam Was na moim kanale. Dzisiaj z Pawłem stwierdziliśmy, że jedziemy do Polski. Szybko się spakowaliśmy, jest bardzo wcześnie. Moi rodzice nawet nie wiedzą, że ja przyjeżdżam dzisiaj do Polski. Pawła rodzice wiedzą. Także dla moich rodziców będzie to mała niespodzianka. Także zapraszam Was do oglądania tego vloga. Mega się cieszę. Jesteśmy już spakowani, w samochodzie jest minus jeden stopień. Cały samochód nam przymarzł, nie szło w ogóle do niego wejść. Musiałam wejść od strony kierowcy. Paweł poszedł jeszcze szybko do sklepu po jedną rzecz. My zaraz ruszamy w trasę i e, szykując się do Polski, przypomniało mi się, że moja mama ma delegację, więc możliwe, że zobaczymy się, ale na bardzo krótki czas, także jedziemy do Polski! Spałam jakieś dwie godzinki i nie wiem, jak się nazywam. Zatrzymaliśmy się na jakiejś stacji, przyjechaliśmy już przez granicę. Znajdujemy się w Polsce i idziemy szybko do toalety i ruszamy dalej. Zostały nam jakieś niecałe dwie godzinki. A, i okazało się, że moja mama jednak delegację ma w grudniu, a nie teraz, więc bardzo się cieszę, bo uda nam się zobaczyć.
Co wyście tak na długo przyjechaliście?
Nie, to nie.
<laughs> Już, już uciekacie?
Szybko ogarnęliśmy się z Pawełkiem po podróży, ja się też troszeczkę pomalowałam. E, przywitaliśmy się z rodzicami, też chwileczkę byliśmy u Pawła rodziców, bo Paweł mieszka czterdzieści kilometrów ode mnie. Mamy tylko dwa dni, tak naprawdę jutro już wracamy do Niemiec i zależy nam bardzo na czasie. Mamy dużo spraw do załatwienia, między innymi wymiana oleju, musimy pojechać po części do samochodu, przegląd, umowy na mieszkaniach, musimy jeszcze ogarnąć kanapę na jednym z mieszkań, także naprawdę jest dużo do roboty, a jest mało czasu. Chcemy jeszcze odwiedzić dzisiaj, jeżeli zdążymy, moją babcię. Szybko musimy tam e, spisać nową umowę z wynajmującymi i pojechać jeszcze do biura rodziców, żeby to wszystko wydrukować. I ogólnie znajdujemy się w moim starym pokoju. Ten pokój jest już po remoncie, ponieważ mój brat się wprowadził tutaj po mojej przeprowadzce do Niemiec. I dosłownie wcześniej, jak nagrywałam jakieś filmiki, To w tym samym miejscu stała kamera i mega dziwnie się z tym czuję, ale aż mi jest tak cieplutko na serduszku, jak sobie przypomnę tamte momenty. Bez zbędnego gadania, chodźcie z nami. Znajdujemy się w garażu u mojego taty, mamy kanapę, podpisaliśmy wszystkie potrzebne dokumenty i e, mamy też wszystkie części do auta. I coś jeszcze zrobiliśmy, już nie pamiętam co. Aha, i odwiedziliśmy e, dziadków moich e, z, od strony mamy i od strony taty. Także w sumie wszystko to, co chcieliśmy, to porobiliśmy. Teraz chłopaki wnoszą kanapę. Jest drugi dzień naszego wyjazdu do Polski. Wczoraj udało nam się załatwić większość. Dzisiaj mamy luźniejszy dzień. <laughs> Dzisiaj mamy luźniejszy dzień. Przedstawiamy wam Gucia. Nie, to jest y, Guzik. Najbardziej demoniczny kot, jaki w ogóle chodzi po tej ziemi.
Guzik introduce.
Cześć, jestem Gucio. Cześć, jestem Guzik. Jestem najbardziej nienormalnym kotem. <laughs> No, Gucio się odezwał. A to jest Gucio, najkochańszy pies na świecie.
Hi, I'm Gucio. Hello. Hello.
On się najbardziej cieszy z naszego przyjazdu do Polski i zawsze najbardziej pokazuje to, jak jest uradowany. Nie, Gucio? Daj buziaka. Jeżeli chodzi o plan na dzisiaj, zobaczyłam tą całą naszą listę rzeczy w ogóle, których, które chcieliśmy zrobić, jak będziemy w Polsce. Zrobiliśmy naprawdę większość, więc się cieszę, bo mamy tylko dwa dni na zrealizowanie tego. Dzisiaj już wracamy do Niemiec, jutro mamy ranną zmianę, więc chcielibyśmy wrócić tak, żeby jeszcze zdążyć się wyspać do, na jutro do pracy. Teraz na pewno jedziemy odwiedzić moich dziadków, później jeszcze pojedziemy tam do Pawła. Chcemy też jeszcze zdążyć szybko wyprać kanapę. Także jak na dwa dni to naprawdę jestem w szoku, że się tak wszystko poukładało. Ale zresztą chodźcie z nami.
Całe szczęście dotarliśmy już do mieszkania. Ostatnie dwie godziny drogi to była jakaś masakra. W Polsce jak przez cały weekend było minus dwa i pół stopnia, minus trzy stopnie, tak zajechaliśmy tutaj, jest minus jedenaście i ma spaść śnieg do pięciu centymetrów. Gdzie ja nienawidzę zimy, tak po prostu jestem załamana tą pogodą, jest ciągle zimno, ja nie lubię zimna. I bardzo nam się dłużyła ta droga, ponieważ było tak ślisko, że Paweł jechał bardzo pomału i jak tylko przyspieszał, to boksowały nam koła. No i jak hamował, to po prostu się ślizgaliśmy. Ale żeby było ciekawiej, pokażę Wam, jakie rzeczy przywieźliśmy sobie z Polski. I to będzie taka uboga wersja, ponieważ my za miesiąc znowu będziemy w Polsce, więc nie kupowaliśmy zbyt dużo rzeczy, ale pokażę Wam, co zawsze staramy się przywozić z Polski do Niemiec. Zacznę od lodówki, bo to chciałabym na początku wypakować. Miks surówek. Tutaj nigdy w życiu nie widziałam, żeby były jakieś dobre surówki w Niemczech, więc zawsze kupujemy miks surówek, żeby były na te y, pierwszy tydzień. Kupiliśmy dwa kilo kurczaka, ale to całkowicie przez przypadek, bo robiliśmy obiad y, u nas w domu i e, myśleliśmy, że po prostu jeden kurczak nie starczy, więc wzięliśmy dwa. Jeden kurczak został, mama kazała mi go zabrać do Niemiec, więc wzięłam. Pizza familijna to w ogóle e, ogarnęliśmy przez Pawła brata, bo u niego tam podpatrzyliśmy, że on zawsze bierze pizzę familijną. I spoko opcja na pierwszy dzień, jak się przyjechało do Niemiec, żeby sobie zjeść na kolejny dzień na obiad, w szczególności, że na kolejny dzień zawsze jest tak, że zakupy to, tamto, sramto i wiadomo, że nie, nie ze wszystkim się człowiek wyrobi i chce jeszcze w międzyczasie szybko zjeść, więc pizza familijna idealo. No i pierogi. Ja zawsze biorę te pierogi z Biedronki, uwielbiam je. Zawsze bierzemy pierogi z mięsem, z grzybami i z jakimiś innymi rzeczami.
Zawsze, ale to zawsze.
I ostatnia rzecz. Parówki. Kto żyje w Niemczech, ten wie, że tutaj Niemcy jedzą parówki ze słoika w jakiejś wodzie. Takie parówki też dostaniesz, ale Nie są one dobre, a przynajmniej jeszcze takich dobrych nie znaleźliśmy. Grześki. Tego mi najbardziej brakuje w Niemczech. Zawsze jak są, to są tylko te w czekoladzie, a ja uwielbiam te kakaowe. Kupiliśmy też filtry do wody, bo tutaj jest naprawdę okropna ta woda i ciągle jest z kamieniem. Moja cera i kabina prysznicowa to po prostu jeden wielki dramat. Tak samo zawsze jak zagotowywujemy wodę w czajniku, to po dwóch dniach muszę odkamieniać cały czajnik. Herbata najlepsza, moja ulubiona. No i oczywiście zawsze bierzemy ketchup pudliszki i majonez winiary. Majonezu jeszcze trochę mamy, ketchup nam się skończył. I to jest coś, co po prostu no bierzemy zawsze. Ale to zawsze. I coś, co dostaliśmy od moich rodziców, słonecznik turecki. Najlepszy słonecznik, jaki po prostu istnieje. Mój tata zawsze go zamawia w takich wielkich paczkach u znajomego w sklepie. I ostatnio z Pawłem, jak szukaliśmy jakiegoś dobrego słonecznika, no to znaleźliśmy co prawda jakiegoś tam w Lidlu, ale nie był tak smaczny jak ten turecki. Soli ma tyle, że usta cierpną, ale jest on po prostu zarąbisty. Także myślę, że w pierwsze dni słonecznik cały zniknie, daję mu tydzień. No i z takich innych rzeczy, no to tam babcia dała nam jakieś soki, teściowa też tam dała jakieś słoiczki, mama jeszcze spakowała nam gyroska na drogę albo na jutro do pracy. Także trochę tych rzeczy przywieźliśmy. Teraz idę, szybko się ogarnę, umyję i lecimy spać, bo jest już grubo po północy, a jutro idziemy do pracy. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o naszego tripa do Polski. Widzimy się w następnym filmiku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Buziaki, pa!